Siema, pojawiliśmy się na strzelnicy w Siemianowicach Śląskich, gdzie będziemy dla Was testować karabinki AR-15 z krótkimi lufami, jak sprawdzą się na dystansie 100 metrów. Jest z nami Maciek Kleszowski.
Cześć.
Siema.
Siema, siema.
Widzę, że przygotowałeś 5 karabinów.
Tak, przygotowałem 5 karabinów, głównie tak jak właśnie wspomniałem, z krótkimi lufami. I to są karabinki do kwoty 6000 zł, czyli powiedzmy taka średnia półka.
Tak, przyjemno.
Mamy karabinki od lufy 12,5 cala, czyli tak jak tutaj mamy tego Soga. No czy to jest krótka lufa? Już tak na granicy pośredniej, ale jeszcze go wziąłem,
Sprawdzić dokładnie.
żeby sprawdzić. Poza tym tutaj jest ta nowa lufa od Soga z gwintem 1.8. Ciekaw jestem, jak to będzie latało.
Dokładnie.
Następnie mamy karabinek Milicon Spartan 11,5 cala. Tutaj mamy też nowość, karabinek Outer White Lynx, skok gwintu 1.8. I tutaj dwie ciekawe rzeczy.
Tak, ten jeden naprawdę mnie przyciągnął uwagę.
Tak, firma RRA, czyli również ze Stanów, wypuściła karabinki w wersji krótkiej. Oni są głównie, wiesz, znani z tego, że robią karabinki pod jakiś midrange z precyzyjnymi lufami.
No.
No zobaczymy, jak się sprawdzą te z tymi krótkimi. Tu mamy 10,5, a tu mamy 7 cali.
I tak, dokładnie. To wygląda jak karabinek PCC, a tak.
Nie, prawie jak PCC. I tutaj jest troszkę inaczej, bo tu już mamy skok gwintu 1,7 w obu, więc zobaczymy, jak się to wszystko zachowa na różnych rodzajach amunicji, bo amunicji mamy 5 rodzajów, dobrze liczę 5.
Mhm. Tak, 5.
Mamy tak, MagTecha 55-grainowego, GGG 55 grainów, GGG 62 grainy i dwa rodzaje meczowej amunicji GGG na pocisku Nosler i Sierra, więc mamy 77-grainowy i 69-grainowy meczowy pocisk. No i nic, tak jak wspomniałeś, postrzelamy na 100 metrach. Zestaw każdy będzie wyglądał w ten sposób, czyli będziemy mieli bipod Reapers UTG, fajny bipod, ponieważ działa w sposób grawitacyjny, coś jak Fort Myer. Mamy drugi punkt podparcia, po prostu standardowy worek.
Po prostu.
Jako optykę na montażu Lippers UTG jest Vortex Razor 1.10, ten budżetowy, <laughs> tak, że zrujnuje domowy budżet.
Razor. Mhm. Ten budżet. Tak.
<laughs>
I wszystko będziemy testować za pomocą Garmina.
Tak, zmierzymy prędkości, dokładnie, zmierzymy prędkości, sprawdzimy odchylenie standardowe, bo to też może być ciekawe, co tam pokażę, nie?
Sprawdzimy prędkości wylotowe. Dobra. I widzę, że mamy też przygotowaną tarczę. Do takiej tarczy będziemy strzelać.
Tak, dokładnie.
Możesz coś o niej więcej powiedzieć?
Wiesz co, zrobiłem sobie tą tarczę kiedyś, jak chciałem robić amunicję pod swojego AR-a, właśnie taką typowo pod optykę biegową. Kratka to masz 1 cm, czyli 0,1, 1/10 miliradiana na 100 metrach.
Mhm.
Wiesz, siedząc sobie tutaj i oglądając optyki przez szczeliny, łatwo sobie policzyć po prostu, ile masz w lewo, w prawo zrobić jakiś poprawek przy przestrzeliwaniu, więc mamy kilka tych tarcz porozwieszanych, będą opisane z nazwą karabinu, rodzajem amunicji.
Korekty, dobra.
No i nic, będziemy strzelać po 5 sztuk z każdej amunicji, oczywiście z przerwami, żeby to, wiesz, ta lufa się nie przegrzała.
Tak.
Na spokojnie, no i zobaczymy, co się da wyciągnąć z tego. Czy te krótkie lufy...
Mają sens w ogóle na te 100 metrów? Czy to faktycznie będzie taki rozstrzał, czy to będzie dobra grupa?
Myślę, że tak, wiesz, sens mają jak najbardziej, ale wiesz, no ciekaw jestem jak bardzo, jak te grupy się ułożą, czy one będą faktycznie, nie wiem, czy w lufach 1.7 ammo 55-grainowa wypadnie znacznie gorzej od 62-grainowej.
Mhm.
To jest też taki temat ciekawy, ponieważ często jest on poruszany na forach, ludzie tam właśnie wypytują, czy karabin 1.7 to się nada <laughs> z gwintem 1.7 do lufy, do 55-grainowej amunicji. No zobaczymy. Ja uważam, że jak jest dobra lufa, to i tak obleci, ale to wszystko sprawdzimy, nie?
No i super. I dodatkowo chciałbym Wam powiedzieć jedną rzecz, że te 5 karabinków, które tu widzicie, będziecie mogli zakupić w specjalnych cenach w naszej zbrojowni. Będą one właśnie przetestowane, możecie zobaczyć na odcinku, jak się sprawdzają. I jeżeli Wam się taki karabin spodoba, to zapraszam Was serdecznie do naszej zbrojowni w Czeladzi przy ulicy Wiejskiej 46, gdzie te karabinki będziecie mogli nabyć. Prawda?
Mhm, dokładnie tak zrobimy.
No to co? Idziemy strzelać.
Idziemy strzelać. Na początku, żeby wszystko było jednolite, każdą lufę ja sobie przetrę sznurem, bo one są typowo wyjęte z pudełek, więc wiesz, mogą tam być jakieś śladowe ilości oleju, więc przetrę sznurem, troszeczkę przetrę całe tam układy zamka, BCG i inne rzeczy w środku, żeby go lekko rozkonserwować.
Dokładnie.
No i nic, faktycznie położę się, będziemy strzelać. Może zaraz coś Ci opowiem na temat krótkich luf, bo to też jest taki ciekawy temat.
Mhm.
Trzeba by to zacząć od końca II wojny światowej, jak Związek Radziecki zaczął projektować w 1943 roku nabój pośredni. Tam był wzór 43, oczywiście mowa o 7,62 na 39. No i co skutkowało po wojnie wypuszczeniem znanego kałacha, czyli AK. No i Amerykanie nie mieli jakby nic takiego, co byłoby odpowiednikiem tego z karabinku, można powiedzieć szturmowego.
Mhm.
No bo oni tak, oni używali w czasie II wojny światowej Garandów, używali barów, czyli to były karabiny w kalibrze 30-06. Duży kaliber, wiesz, on był świetny na jakiś tam dalszy dystans, no bo on na efektywny jego zasięg, skuteczny, nawet 1000 ponad metrów bez problemu.
Tak.
No ale wiesz, odrzut był ogromny i to faktycznie, i broń była bardzo ciężka. Z drugiej strony mieliśmy Thompsony, znaczy mieliśmy, oni mieli Thompsony w kalibrze 45, no ale to były pistolety dalej maszynowe, więc to zaś było bardziej na bliski dystans, do jakiejś tam walki okopowej, no i tam się świetnie sprawdzały.
Tak.
No ale szukali czegoś takiego pośredniego. No i czym to zaskutkowało? I tak jak mówię, krótko, krótko po wojnie, to chyba było jakoś w latach 60. Był taki gość, nazywał się George Sullivan i on pracował w takiej firmie Armalite.
<clears throat> On tak naprawdę można powiedzieć, że był pierwszą osobą, która niejako jest odpowiedzialna za konstrukcję AR-15, bo tak jak wszyscy, albo jak większość z nas uważa, że jest to Eugene Stoner.
Mhm.
Oczywiście Eugene Stoner jest jakby takim ojcem tej konstrukcji, ale też dużo zawdzięcza się temu Sullivanowi, ponieważ on był też żołnierzem, ale był takim miłośnikiem broni. I on pracował w tej firmie Armalite jako prawnik, ale miał też swój taki mały zakład, warsztat i tam projektował broń, różne jakieś prototypy.
No właśnie, no.
I on stworzył taki śmieszny, nieśmieszny karabinek AR-5. To pokażemy go widzom tutaj gdzieś z boku, bo on jest bardzo ciekawy.
No.
On służył, to był taki jakby króciutki czterotakt w kalibrze 22 Hornet i on miał służyć jako wyposażenie lotników. Jeżeli tam gdzieś lotnik został strącony, ten karabinek był po spakowaniu tej wielkości, <clears throat> żeby miał, wiesz, jakieś takie coś do obrony, nie?
Coś do obrony, no.
No i podczas jednych z testów na strzelnicy ten George Sullivan spotkał na strzelnicy gościa właśnie o imieniu Eugene Stoner, który był żołnierzem piechoty morskiej i walczył w wojnie na Pacyfiku podczas II wojny światowej. No i też był miłośnikiem broni. No i tam sobie pogadali. Koniec końców Sullivan postanowił go zatrudnić w firmie Armalite. No i wspólnie razem zaczęli tam projektować różne konstrukcje. No i tak jak mieliśmy AR-5, to jest powiedzmy piąty numer patentu.
Mhm.
Następnie jeszcze właśnie trzeba też wspomnieć, że chwilę po wojnie nabój 3006 został skrócony do 308 i użyty do karabinka M14. Ale ten karabinek M14 dalej był takim dosyć dużym, ciężkim sprzętem, bardzo, wiesz, gruba stalowa lufa, drewniana cała kolba i to ważyło trochę, było mało, średnio manewrowe. No więc była potrzeba stworzenia czegoś lżejszego. No i zaczęli od konstrukcji AR-10. Zrobili taki karabinek AR-10, czyli już coś bardzo blisko temu. No teraz AR-10 wiadomo, są w 308 wszystkie AR-ki.
Mhm, tak.
No i on właśnie był stworzony pod kaliber 308. Już bardziej przypominał faktycznie współczesnego AR-a. Nawet w ogóle pierwsze prototypy tego karabinku miały dwie lufy, czyli pierwsza lufa zewnętrzna była lufą aluminiową, a w środku był taki już leciutki pręt stalowy, no ale już to przesadzili, to się jakby nie sprawdziło, bo aż tak odelżeć to się nie dało. No ale pozostali faktycznie przy upperze i lowerze z aluminium, front był z plastiku. Wtedy w ogóle na początku jeszcze kolba faktycznie była drewniana w tym AR-10.
No.
No ale karabinek się sprawdzał, przyjął się jak na taki, wiesz, karabin Lżejszy, ale w kalibrze już pełnowymiarowym był super. No i chwilę później Eugene Stoner wraz z człowiekiem, już nie pamiętam jego imienia, ale który pracował w firmie Sierra Bullet, wymyślili, właściwie zaprojektowali nabój kalibru 223.
2, 3.
Właściwie to 223 był później nazwany, bo to był 5,56 na 45, 55-grainowy pocisk i pod ten pocisk zaczęli konstruować broń. I potem właśnie przez to wszystko wyszedł nam cały system AR-15. Ponieważ pierwszy był kaliber, czyli pierwszy był nabój i pod ten nabój został wymyślony karabinek AR-15.
Który znamy do dzisiaj bardzo dobrze.
Potem on był przyjęty do służby pod nazwą M16, no to już jest wszystkim znane. I ogólnie może część z Was wie, że w AR to jest Armalite. Dążąc do celu, no bo on się sprawdził faktycznie, ten M16, tylko że był długi, bo dalej miał 20 cali.
No.
W Wietnamie, no różne chodziły, nie? Opinie faktycznie, że tam zaczął się zacinać, przegrzewać, ale ogólnie i tak byli zadowoleni żołnierze, nie?
Działał po prostu, tak, no.
Działał, nie? Ale jak to zawsze bywa, że zawsze ludzie chcą więcej, no i szczególnie jednostki specjalne potrzebowały czegoś krótszego, czegoś z krótszą lufą. No i zaczęli kombinować, zaczęli skracać lufy. Najpierw skrócili ją chyba nawet do 10 cali, ale nie umieli sobie poradzić jeszcze ze skrętem gwintu. <clears throat> One były średnio celne, więc potem zrobili wersję 11 cali. On się nazywał XM177E2 albo E1. I to była właśnie taka, można powiedzieć, protoplasta krótkich AR-ów z krótkimi lufami. Jako że firma Armalite, ona była nie za dużym zakładem, która nie zajmowała się produkcją broni na dużą skalę, więc całe te prawa patentowe i to wszystko przekazali do firmy Colt.
Mhm.
Stąd też mamy Colt M16A1. A idąc do tej krótkiej wersji, czyli do tego XM-a, on się nazywał CAR-15 i to już nie było AR skrótu od Armalite, tylko nazwali Colt Automatic Rifle 15. No i potem już cały jakby rozwój poszedł do przodu i teraz już mamy tyle tych systemów AR, tyle luf, systemów gazowych, jakby wiesz, to jest konstrukcja jedna z najfajniejszych na świecie.
No idziemy do przodu cały czas, tak.
To co, idziemy, nie?
Idziemy strzelać, tak. Zakładamy suche okulary i widzimy się już na stanowisku.
Tak jest.
Co Maciek? Pierwszy sok widzę.
Tak, pierwszy sok, dystans 100 metrów. Pierw będzie Magtech 55, potem będzie GGG 55, GGG 62 i meczowe GGG 69 i 77. Po 5 strzałów.
Masz jakieś typy?
Ja no wiadomo, myślę, że te meczowe będą najlepsze, chociaż zobaczymy.
Która będzie najlepsza?
No zawsze, prawie zawsze tak jest, że te meczowe, które są, wiesz, przeważane, porządnie robione, na lepszych pociskach są lepsze.
Dobra Maciek, skończyłeś strzelać z Soga. Jakie są twoje doznania?
Wiesz co, tak, to co widziałem na tarczy jest źle. <laughs> Nie ma co ukrywać, jest źle. Jedynie amunicja meczowa 69 grainów coś tam wytworzyła, ale to jest, podejrzewam, w okolicach 2 moa. Reszta jest rozsiew. Strzela się ok, no czuć to ciśnienie duże z tej krótszej lufy.
Mhm.
Szczególnie tutaj, jak jest też zamknięty teren.
No też jak stałem obok, to czułem mocno.
Spust jest taki dosyć twardy, ale to jest milspec, więc ok. Kolba nie klekocze.
Tam Maciek widziałem na Garminie, że te prędkości wylotowe no były <laughs> różne.
No, szczególnie na Magtechu, tam ile było chyba
Ponad 100 chyba.
100 metrów, nie, 100 nie, ale było chyba 40 metrów, bo raz pokazało chyba 740, a jeden strzał taki pokazał nawet 800, nie? Czy tak?
Tam mi się wydaje, że tam było około 100 metrów na sekundę różnicy, tak.
No muszę zobaczyć.
Bo to przy drugim było tam chyba około 40 właśnie, a przy pierwszym około setki.
Źle.
Dobra Maćku, a więc tak, widzimy tarczę.
Mhm.
No i no trochę posiało.
Posiało strasznie, nie trochę. To jest absolutnie nieakceptowalne.
No.
Widzisz, jak tutaj zaczęło się rozrzucać. Teraz tak, bo tutaj w ogóle jest na tyle duży rozrzut, że Magtech mamy gdzieś w tym miejscu.
No to ile to będzie moa?
Wszystkie.
<laughs> Wszystkie.
<laughs> Wszystkie ma.
Złapałeś wszystkie.
Tu jest GGG 55 grainów.
No tutaj też. No ten jeden gdzieś tam, no tu już troszeczkę, ten jeden tam gdzieś posiał.
To jest mocno, tak. Mhm. Tak.
Później mamy,
GGG 62, tylko tak, jedna uciekła chyba tu, więc to też jest masakra. 69 grainów, jedynie coś, co było bliżej czegokolwiek, ale to... I teraz pytanie, czy ta jest stąd, czy ta jest aż stąd, bo tu, ale myślę, że jedna z tych jest na pewno 69. Wśród GGG 62 jedna uciekła tu, no i tu jest 77 grainów.
czyli już powiedzmy
No, ale to wiesz, to jest...
totalnie nieakceptowalne.
Nie, to jest nieakceptowalne.
No.
No nic, zobaczymy następny karabinek zaraz. Może coś będzie lepiej.
Zobaczymy, może inna lufa, może inny producent, coś będzie.
Może będzie lepiej, tak. Coś się uda.
Idziemy strzelać. I co Maciek, teraz Milikon.
Tak, teraz Milikon 11,5. Złapię sobie szybkie 0. Sprawdzę, czy luneta zdjęta z tamtego aera będzie gdzieś blisko, wiesz, punktu celowania, średniego punktu trafienia względem tego. No nic, strzelę na szybko 3 strzały z Magtecha, a później będziemy już sprawdzać grupę, nie?
Dobra, no i super.
No dobra, strzeliliśmy teraz tego Milikona 11,5, 25 sztuk, lepiej jest.
Tak, 25 sztuk. Mhm.
Szczególnie z Ammo 69 coś się tam zaczęło układać, 7,7 znowu się grupy powiększyły, ale znacznie... Znaczy to i tak nie jest jakoś super, ani jakiś ten, ale zaraz zobaczymy zresztą.
Ciaśniejsze po prostu.
No jest lepiej, nie?
Tutaj też jest krótsza lufa, co nie? Bo tam była 12,5, tutaj mamy 11,5.
Krótsza lufa, tak. 11.
No i co, Maciek? No tu widzę...
Troszkę lepiej, ale no tak, no bo to jest 69, natomiast tak, tu masz Magtecha i czekaj, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć to jest Magtech, coś takiego, czyli no wiesz, nie jest to jakiś rozrzut, ale nie jest to jakoś wadliwe.
Tak. Mhm. No około 7 moa mamy. Znaczy Emrada, przepraszam.
Tak, dokładnie, czyli mamy 7, no będzie z 2, 3 mała. Tu mamy 62, nie, przepraszam, to jest GGG 55 grainów.
Mhm.
No troszkę lepiej się ułożyło, znacznie lepiej niż sok, widzisz, zaczęło to jakoś tam się układać.
Tak.
GGG 62, strasznie mi zdziwiło, bo powinno troszkę lepiej to polecieć, ale ta grupa jest taka dosyć, dosyć duża.
Duża.
No i tak jak zauważyłeś, 69 na pocisku meczowym jest to lepsza grupa, nie wiem ile tu jest, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a nie wiem, z niecałe dwa moa tu jest.
Już mamy 5.
No to też i tak nie ma rewelacji, no ale myślę, wiesz,
Czy też trzeba jakby wziąć pod uwagę, że to jest krótsza lufa, znaczy to też.
to tak, ale też te lufy trochę się muszą dotrzeć, bo to wiesz, prosto z fabryki, także myślę, że one się tam zawężą.
Tak.
I tu 7.7 również nie ma rewelacji. Wiesz, no widać co widać, nie? Tutaj też jest koło 3, 3,5 moa, także mogło być lepiej, nie?
No, tak spokojnie. Tak.
Ale dobra, no nic.
Już idziemy coraz bliżej, tylko coraz krótsza lufa, więc może będziemy...
Coraz bliżej, coraz krótsza lufa będzie, to może i grupy coraz mniejsze będą.
Tak, może będzie zaskoczenie. Outer Wild.
To co? Auto. Zakręcimy mu bipod, zakręcimy lunetę, zobaczymy.
A jakie masz przypuszczenia? Czy tutaj będzie podobnie?
Że będzie podobnie jak Milikon. Będzie podobnie jak Milikon. Chyba że się jakoś pozytywnie zaskoczę.
A powiedz mi, tam, bo nie zwróciłem nawet uwagi na prędkości wylotowe, jakie były przy tej lufie.
No.
Jak one się tam w ogóle prezentowały, tak mniej więcej?
Wiesz co, były zbliżone, może nieco było faktycznie szybciej, znaczy przepraszam, wolniej, ale na pewno były równiejsze, szczególnie na meczowej amunicji.
Mhm.
Czekaj, muszę tutaj dokręcić mu trochę tych.
Okej, no to też jest w sumie bardzo ciekawe.
No.
Co Maciek, jak wrażenia Outer Wild tym razem?
Na tarczy chyba najlepiej z nich, szczególnie też oczywiście meczowa 69.
Mhm.
Jeżeli chodzi o takie odczuwalne ciśnienie, to coraz z każdym tym krótszym karabinem czuć, że to jest krótszy karabin, bo zaczyna to buchać, walić i czuć to ciśnienie tak wszędzie dookoła.
Z boku też, no.
Z boku też. Prędkości wylotowe tutaj na przykład przy 77 mamy minimalną 712, a maksymalną 730, 729 metrów na sekundę. No jest to trochę rozstrzału, szczególnie na meczowej, ale to jest wiesz, też krótka lufa, no Dobra, pójdziemy, zobaczymy. Strzela się spoko, nie?
Tak, jak to się w ogóle prezentuje.
Mhm.
No to co, Maciek, widzę, że te grupy już coraz takie ciaśniejsze.
Troszkę lepiej. Znaczy widzisz, Magtech, on był tak, to jest dotąd trzeba powiedzieć, czyli ta grupa, nie jest to super.
No.
Idąc dalej, GGG, zaczyna się tworzyć jakaś grupa, jakaś fajniejsza, 6, no 2 moa gdzieś.
Tak.
Tu mamy GGG 62, czyli to jest to. Bardzo podobnie jak 55 grainów, zresztą widzisz, że to się układa. I bardzo fajnie 69 grainów.
I mamy 69.
Gdyby nie ten odskok, to by było jedno moa, ale odskok, no ale wiadomo, zawsze się tam jakiś zdarzy, także tutaj naprawdę jak ktoś chce strzelać, a to jest, widzisz, idziemy z krótszą lufą, a grupy lepsze, nie?
No to już. I bardzo ładna. <laughs> I coraz ciaśniejsze, tak. I nas są...
77 znowu okazał się, mimo to nieco gorszy od 69, ale tak, no widocznie jakoś tak akurat ta lufa nie lubi.
No, za dużo już tam trochę tego prochu, ale...
No jakby ktoś chciał strzelać jakieś tarczowo z Outer Wilda 10,5, no to 69 grain GGG jak najbardziej.
Tak, trochę treningu i idealny karabinek.
No, dobrze, że zaczyna coś się tu dziać, bo po pierwszym sogu to byłem trochę taki <laughs> straszony, mówię, Jezu, co się dzieje.
Sceptycznie nastawiony, tak, no, że ten test w ogóle nie będzie miał sensu, a tu faktycznie karabinki, no to...
No. Także widzisz, 10,5 cala i coś tam się da wytworzyć z tego, także jest ok.
A więc co, teraz RRA.
Teraz RRA 10,5 wchodzi. Dobra, no to teraz RRA 10,5, 10,5, później 7,5.
Tak, 10,5, a nie 7?
7, przepraszam, tak, bo teraz 10,5, później 7.
7, tak.
No zobaczymy, lufa przetarta. No to co, jedziemy.
Tak, ja czekam na tą perełkę, na te 7 cali, bo...
Tak, ja też jestem ciekaw tego 7.
Tak, bo tutaj idziemy w coraz fajniejsze grupy, no i <laughs> zobaczymy, co to będzie.
Zaraz zobaczymy. <laughs> A lufy coraz krótsze.
Ty już chyba trochę tam widziałeś, co tam się dzieje na tarczy.
Tak, ja coś widziałem, zaraz widzowie zobaczą. No, jestem pozytywnie zaskoczony.
Okej.
No ale dobra, nie będę więcej tam na ten temat mówił, zaraz podejdziemy. Co do samego strzelania feelingu, no mocno czuć to ciśnienie, ten huk, ale to tak jak w przypadku poprzedniego cala, bardzo podobnie. Spust jest lepszy niż w poprzednim, zarówno w Outer Wildzie, jak i w Milliconie. Tam czuć podczas ściągania taką chropowatość. Tutaj masa spustu, podejrzewam, jest milspekowa, tam dosyć, dosyć ciężki, ale ściąga się go bardzo płynnie, więc można faktycznie sobie fajnie strzelić. No a co do tarczy, to chodzi.
10,5 cali, RRA, no dużo ładniej.
Wypada chyba najlepiej na razie z nich wszystkich. Magtech i tak, mimo że ta grupa jest otwarta, to i tak jest znacznie lepiej niż poprzedni.
Ale nie ma takich rozstrzałów właśnie, takich aż dużych, co nie?
Mhm, dokładnie. Tu masz w ogóle GGG 55-grainowe.
Mhm.
Gdyby nie ten odskok, to tu masz poniżej moa, bo tu masz 2,5 cm, więc by było poniżej moa, no ale odskok oczywiście też liczymy.
Tak.
62 grainy, 2 tu, 2 tu, 1 tu. Myślę, że to jest koło 1,5 do 2 moa.
I mamy 69.
Oczywiście GGG 69 meczowa. Mamy centymetrów 3. Niecałe, więc jest... Myślę, że albo jest to moła, albo nieco poniżej moła. Na 10,5 cala świetny wynik. I Nosler 7,7. Mimo że u niektórych ludzi on lata świetnie, to zarówno w moim karabinie, który ja mam 1.8, też mam taki bardziej midrange'owy, jakoś bardzo fajnie on nie lata w porównaniu.
Mhm.
Zawsze lepiej mi też lata 69-grainowa ammo. Najważniejsza rzecz.
Tu jest 1,7.
RRA, tak, RRA Magwind 1.7, 55 grainów.
No.
Strzela na razie najlepiej z nich wszystkich. Poprzednie karabinki miały 1.8. No widzicie, jednak nie zawsze te tabelki kolorowe, które tu wkleisz <laughs> zaraz, mają rację. No, najważniejsze przetestować, no i jakość lufy jednak faktycznie dużo robi.
Najlepiej przyjechać, przetestować. Robi robotę.
No nic, no to ten zdecydowanie za długi, skracamy 7 cali.
Najkrótszy zawodnik przed nami.
Najkrótszy, tak jest, 7 cali. Zresztą widzisz, że praktycznie bipod kończy się i zaczyna, gdzie A2.
Zasłania.
Myślę, że będzie ogniem buchać i myślę, że będzie walić głośno. A co na tarczy zaraz zobaczymy.
Zaraz zobaczymy, co strzelasz.
No.
Zobaczymy też prędkości, jakie będą i pod koniec sobie to podsumujemy oczywiście.
Strzelam, strzelam. Tak jest, o wszystkim powiemy. Dobra, walimy.
Wskakuj. No i co? Krótka lufa, jak ci się strzelało?
Ogniem bucha, jak diabeł jakiś, no.
<laughs> Mocno, no.
Jest głośno, jest bardzo głośno, nawet przez peltory, które dobrze wytłumiają, to już było tak na granicy, nie? Czy kopię mocniej? Nie, ale naprawdę ten cały ten hook i to wszystko to robią robotę. Jeżeli chodzi o spust, dokładnie ten sam, co w tej wersji poprzedniej, tylko lufa skrócona, system w ogóle gazowy to jest króciutki.
Tak. Tylko lufa skrócona.
No na tarczy wydaje mi się, że też jest dobrze. Zaraz podejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda.
Tak, no prędkości też widzę, że tutaj dosyć niskie w granicach.
Niskie, bo lufa jest krótka, 600 metrów na sekundę z 77 grainowej.
Tak.
No to trzeba się z tym liczyć, nie?
No to co? Idziemy sprawdzić.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Grupa na 7-calowej lufie.
Magtech jak zwykle najgorzej wypadł. Jest trochę rozjechany, tak jak tu widzimy. I znowu GGG 55 grainów.
55.
Nieco poniżej moła, jeden oskok, ale te naprawdę są blisko. Lufa 7 cali, <laughs> to jest niesamowite.
I z jakim gwintem jeszcze?
Tak, z 1,7. 62 grainy, widzicie, nieco niżej, ale też jakaś tam grupa się trzyma. Jakaś zadowalająca. Po raz kolejny 69 grainów.
60
No 3 cm, mamy jeden moła z lufy.
meczów. 7 cali.
7 cali to jest niesamowite po prostu, że można coś takiego wystrzelać.
Osiągnąć, no.
77, dwie dziury w środku, raz, dwa, trzy. Znowu nieco gorzej niż niż 69. Czyli jak macie RRA, kupujemy albo 55-grainowego GGG, albo 69-meczowego, jeżeli chcemy coś faktycznie więcej wystrzelać, bo można. To jest niesamowite.
No naprawdę spodziewałem się, że to będzie właśnie rozstrzał. Nawet Dawid w sobie mówił, że to będzie około 15 cm, a tu się zamykamy w trzech.
Nie? No, a tu jest 3. <laughs>
Co Maciek, testy wyszły ciekawie przede wszystkim.
Ciekawie, to jest dobre słowo, ciekawie.
Tak, no
Im krótsza lufa, tym było lepiej.
tak, ta siedmiocalowa lufa naprawdę zaskoczyła.
No nie? Tam osiągnęliśmy skupienie rzędu prawie jednego moa, co prawda z meczowej amunicji, ale raz, że to była krótka lufa, dwa, że to była lufa ze skrętem 1,7 i na tych GGG 55 grainów również były okolice jednego moa.
Dalej jakby też fajnie latało, no.
Wiesz, to jednak, tak jak tam mówiłem, czy gdzieś na forach, czy na grupach, to dużą, dużą miarę ma jakość tej lufy, wykonanie tej lufy. To, że weźmiemy jakiś karabin z kiepskiej jakości lufą, ale skokiem 1,8 czy 1,9, to jak wiesz, magicznie nie zmieni nam, nie poprawi nam tej grup. No a możemy mieć karabin ze świetną lufą, skok 1,7, który teoretycznie gorzej stabilizuje lekkie pociski, no i tak się grupy robią, więc...
Mhm. Tak. Znaczy dalej jakby trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o karabinki do takiego strzelania właśnie dynamicznego, no to one by wszystkie w te popery, no uderzały.
Mhm. Tak, absolutnie.
Natomiast no jeżeli faktycznie chodzi o takie dalsze strzelanie, no to tutaj jak wejdziemy sobie w ten poziom RRA, czyli też dalej do tych 6000, tylko tam ten jest taki bardzo podstawowy karabinek.
Mhm. Mhm. Tak, wiesz, druga sprawa, jeżeli chcemy strzelać dalej, no to i dłuższa lufa daje większą prędkość wylotową i cała długość tego łoża daje większą dźwignię względem podparcia bipodu, a trzymania broni, więc każdy nasz błąd jest bardziej, że tak powiem, niwelowany przez długość tej dźwigni, nie? Aczkolwiek do jakiejś dynamiki, jakichś zawodów takich taktycznych, to ten 10,5 czy 7,5 to jest absolutnie wystarczające. Zakręcasz tłumik, nie?
Mistrzostwo w ogóle.
I masz praktycznie bardzo precyzyjny AR o wymiarach, no, <laughs> jakichś znikomych, nie?
No dosłownie, no to praktycznie wyglądało bardzo, w ogóle śmiesznie przede wszystkim, jak go postawiłeś, bipod cały, przecież ten bipod to no był ogromny.
<laughs> Tak, nie? No praktycznie przy końcu lufy się kończy, nie?
Tak, to w ogóle wyglądało bardzo ciekawie, ale no wyniki zrobiło świetne.
Tak. Nie? A widziałeś, jak ogniem buchał z tej lufy, nie?
Bardzo. No jak stałem obok, to w ogóle od razu mi odrzucało.
Nie, tutaj faktycznie zaleca się już jakiś tam wyciszacz czy tłumik, bo ja nawet w tych słuchawkach, tak jak wspomniałem, to już czułem mocno, że tam dostaje się, nie? Szczególnie w tych tutaj zamkniętych pomieszczeniach, gdzie to echo się niesie, to już naprawdę.
No tu strasznie się niesie.
Ale nie, ja jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony tymi karabinkami, także
No to teraz jeszcze informacja do Was, że te karabinki, tak jak w sumie na początku powiedzieliśmy, możecie dostać w taniej w naszym salonie sprzedaży. Dokładnie te modele, które widzieliście na nagraniach. My Wam bardzo serdecznie dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym i co? Zapraszamy do polubienia, zasubskrybowania naszego kanału oraz do śledzenia pozostałych mediów społecznościowych, gdzie prezentujemy równie ciekawe treści. Dzięki Ci, Maciek, za strzelanie i do zobaczenia następnym razem.
dzięki bardzo. Do zobaczenia. Na razie.